10 tysięcy kroków to najskuteczniejszy sposób, by nigdy nie spalić brzucha. Ale są proste triki, które mogą sprawić, że zaczniesz spalać tłuszcz nawet podczas krótkiego spaceru. W tym filmie pokażę Ci dokładnie te zmiany, które pozwoliły mi schudnąć 29 kg w 9 miesięcy i dziś pomagam innym zrobić to samo. Zacznijmy od podstawowego błędu, który robisz codziennie i który dosłownie w 2 minuty potrafi sabotować całe odchudzanie. Wyobraź sobie, że kończysz jeść i co robisz? Siadasz, bierzesz telefon i zaczynasz przeglądać Facebooka, Instagrama albo włączasz jakiś film. I właśnie w tym momencie, w tych pierwszych minutach dzieje się coś, czego nie czujesz. Ale to właśnie wtedy twoje ciało podejmuje decyzję spalić tłuszcz czy go odłożyć. Brzmi jak drobiazg, ale po jedzeniu dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, twój poziom glukozy zaczyna rosnąć. To naturalne. Cukier z jedzenia trafia do krwi, ale im wyższy ten skok, tym szybciej ciało przełącza się w tryb zachowaj energię. Po drugie, w odpowiedzi na wzrost glukozy rośnie insulina, a wysoka insulina to hamulec do spalania tłuszczu. I to moment, w którym ciało decyduje, ok, teraz odkładamy. Ale jest coś, co potrafi obniżyć glukozę szybciej, uspokoić insulinę i dosłownie to odwrócić. I mamy na to konkretne badanie. W badaniu z 2012 roku w Diabetes Care ludzie siedzieli cały dzień albo co 20 minut wstawali na dwuminutowy lekki spacer. Efekt? Kiedy robili te krótkie przechadzki, całkowity poziom cukru i insuliny po posiłku był wyraźnie niższy niż przy ciągłym siedzeniu. A w nowszych badaniach w Nutrients z 2022 roku zwykły, krótki spacer po jedzeniu obniżał szczyt glukozy w porównaniu z tym, że ktoś po prostu siedział. Czyli tak naprawdę nie musisz robić treningu. Wystarczy, że po jedzeniu zamiast siadać z telefonem, zrobić chociaż krótki spacer. Ok, błąd naprawiony, więc teraz przejdźmy do konkretnych zmian, które naprawdę uruchomią spalanie tłuszczu, gdy pójdziesz dalej. Wyobraź sobie, że wsiadasz do samochodu, przekręcasz kluczyk, ale tylko tak minimalnie, jakbyś nie chciał go naprawdę uruchomić. Coś tam kliknie, coś tam się zaświeci, ale silnik nawet nie drgnie. I dokładnie tak samo jest z tempem, w jakim chodzi większość osób próbujących schudnąć. Technicznie się ruszasz, ale to nie jest tempo, w którym ciało w ogóle zaczyna spalać tłuszcz. Klucz tkwi w tym, żeby wejść w tempo, przy którym organizm faktycznie zaczyna pracować. A większość osób chodzi po prostu za wolno. To jest taki spacer, żeby się przejść, czyli tętno prawie się nie podnosi, a ciało nawet nie dostaje sygnału, że ma zacząć korzystać z zapasów. Dopiero trochę szybsze tempo sprawia, że ciało zaczyna korzystać z tłuszczu jako głównego paliwa. Więc jak znaleźć to odpowiednie tempo? Bardzo prosto. Jak możesz śpiewać, idziesz za wolno.
Jak nie możesz mówić, idziesz za szybko. Czyli to takie tempo, w którym możesz normalnie mówić, ale nie dasz rady zaśpiewać nawet krótkiego fragmentu piosenki. I potwierdzają to badania Achtena i Jeukendrupa, które pokazują, że największe spalanie tłuszczu dzieje się przy niskiej do umiarkowanej intensywności. Dokładnie w takim tempie, w którym możesz mówić, ale już nie zaśpiewasz. To jest naukowo potwierdzona strefa największego utleniania tłuszczu. Dodatkowo w badaniu z 2008 roku naukowcy sprawdzili, jak ciało spala energię podczas zwykłego chodzenia u osób z nadwagą. I okazało się, że przy odpowiednio szybszym marszu organizm pobiera zdecydowaną większość energii z tłuszczu. Czyli wtedy, gdy spacer przestaje być rekreacją, a zaczyna być realnym treningiem. Ale nawet jeśli chodzisz w idealnym tempie, to nadal możesz zrobić coś, co dosłownie podwaja efekty. Popatrz na to. Dwa spacery. To samo tempo, ten sam krok, ta sama osoba. Z lewej zwykły spacer. Z prawej minimalna zmiana, ale różnica w spalaniu tłuszczu ogromna. Bo mimo że wygląda to tak samo, czujesz się tak samo, to twoje ciało pracuje inaczej. Dlaczego? Po pierwsze, ta zmiana sprawia, że twoje ciało zaczyna zużywać dużo więcej energii, nawet przy identycznym tempie. Po drugie, różne partie mięśni wchodzą do pracy, a stawy są mniej obciążone. Efekt? Większa robota przy mniejszym odczuwalnym wysiłku. Po trzecie, ta modyfikacja automatycznie podnosi tętno do poziomu spalania tłuszczu bez potrzeby biegania czy sztucznego przyspieszania. Dlatego chodzi po prostu o nachylenie, czyli zwykłe wejście pod górę albo ustawienie kąta na bieżni. Wystarczy, że zamiast płasko idziesz od 5 do 12% pod górę. Badanie z 2018 roku Energy Expenditure During Incline Walking wykazało, że już niewielkie nachylenie podczas chodzenia znacząco zwiększa wydatek energetyczny. Czyli spalasz więcej kalorii przy tym samym tempie i tym samym czasie. To jeden sposób, by zrobić więcej, nie wkładając więcej wysiłku. Ale mam dla Ciebie drugi sposób, który działa kompletnie inaczej, a różnicę czujesz od pierwszych kroków. Wyobraź sobie, że jesteś w supermarkecie. Na początku Twój wózek jest pusty. Pchasz go jednym palcem i praktycznie on sam jedzie. Ale dołóż do niego 5 zgrzewek wody i nagle to samo tempo, ten sam ruch, ta sama trasa w sklepie, a Twoje ciało pracuje zupełnie inaczej. Nogi, ręce, plecy, wszystko zaczyna wkładać w to więcej energii. I dokładnie tak samo może działać Twój codzienny ruch, bo jest prosty trik, który potrafi zmienić to, jak zwykły spacer wpływa na Twoje ciało. Jeśli dołożysz choć niewielki ciężar, mięśnie nóg, pośladków i brzucha zaczynają pracować intensywniej, nawet jeśli idziesz dokładnie tak samo jak zawsze. A kiedy mięśnie muszą pracować mocniej, organizm zużywa więcej energii, żeby je napędzić. I to oznacza, że zaczynasz spalać więcej tłuszczu bez zmiany trasy i bez podkręcania tempa. Najlepsze jest to, że taki spacer jednocześnie zwiększa spalanie i wzmacnia ciało. Bez siłowni, bez sprzętu, bez dodatkowych ćwiczeń. I jest to rucking, czyli zwykły spacer, tylko z lekkim plecakiem.
I nie potrzeba 15 kg, nawet od 3 do 8 kg robi ogromną różnicę. Dlatego żołnierze spalają mnóstwo kalorii podczas zwykłego marszu, bo cały czas niosą dodatkowy ciężar. A jeżeli nie chcesz niczego nosić, spokojnie. Jest sposób, który działa inaczej, bo robi różnicę nie przez to, jak idziesz, tylko kiedy. Pomyśl o sytuacji, gdy rano wsiadasz do auta, a bak jest prawie pusty. Samochód od razu przełącza się w tryb jazdy na rezerwie. Jedziesz powoli, spokojnie i ten odcinek drogi, który musisz pokonać do stacji, wygląda dokładnie tak samo jak każdy inny, ale silnik pracuje zupełnie inaczej, bo musi sięgnąć po zapasy na dnie zbiornika. I dokładnie tak samo działa Twój organizm rano. Rano poziom glikogenu, czyli zapasowego cukru na energię, jest najniższy w ciągu dnia. I to oznacza, że ciało dużo szybciej sięga po tłuszcz jako paliwo. I kiedy nie dostarczysz organizmowi świeżej energii z jedzenia, to nawet zwykły spacer sprawia, że od razu zaczyna korzystać z zapasów. Efekt? Więcej spalania, mimo że robisz dokładnie to samo, co zawsze. I chodzi tutaj po prostu o krótki spacer na czczo. Bez kombinowania. Po prostu od 10 do 20 minut ruchu, zanim cokolwiek zjesz. Badanie Ilwai Emi i współpracowników z 2017 roku pokazało, że aktywność wykonana na czczo zwiększa dobowe spalanie tłuszczu bardziej niż ten sam wysiłek po śniadaniu. A teraz czas na genialną metodę, która w Japonii okazała się 2 razy skuteczniejsza niż standardowe 10 tysięcy kroków. Ale zanim pokażę Ci tą japońską technikę, chcę, żebyś zobaczył coś oczywistego. Tak wygląda typowy spacer. Kiedy tylko zaczynasz iść, to po kilku minutach ciało wchodzi w tryb autopilota. Ruch jest powtarzalny, oddech się wyrównuje, a organizm robi wszystko, żeby zużywać jak najmniej energii. Czyli dokładnie odwrotnie niż chcesz, gdy próbujesz spalić tłuszcz. A kiedy wybijasz ciało z tego trybu, nawet minimalnie, to dzieje się coś, czego większość osób kompletnie nie wykorzystuje. Bo przy każdej zmianie tempa ciało musi na nowo się dostosować, a to kosztuje energię. I właśnie ten mechanizm wykorzystuje japońska technika. Najpierw idziesz 3 minuty swoim normalnym tempem, potem od razu przechodzisz na 3-minutowy szybszy marsz, taki, który wybija ciało z automatu. I taki cykl powtarzasz 5 razy, więc cały spacer trwa dokładnie 30 minut. Prosto, przewidywalnie, bez żadnego kombinowania. A cała moc tej metody polega na tym, że organizm nigdy nie zdąży się przyzwyczaić do jednego tempa. Za każdym razem, gdy zmieniasz rytm, ciało musi na nowo ustawić oddech, napięcie mięśni i pracę serca, a każda taka zmiana kosztuje dodatkową energię. I właśnie to jest japońska metoda 3 na 3, którą potwierdzają badania Nemoto i współpracowników. Pokazały, że interwałowy marsz 3 Minutowy szybciej i 3 minuty wolniej był nawet 2 razy skuteczniejszy w poprawie kondycji, spalania niż zwykłe 10 tysięcy kroków dziennie. To wszystko robi wielką różnicę. Tempo, nachylenie, ciężar, ale jest jeszcze jedna rzecz, która zajmie Ci tylko 5 minut i zmieni cały spacer w turbospalacz tłuszczu. Wyobraź sobie taką sytuację. Wracasz ze spaceru, serce bije trochę szybciej, ciało jest rozgrzane, metabolizm odpalony i teraz masz dwie opcje. Taką jak po lewej, czyli wchodzisz do domu, siadasz, przeglądasz Facebooka lub włączasz telewizor, a ciało wraca do trybu oszczędzania i wszystko się wycisza, lub taką jak po prawej, czyli robisz jedną małą rzecz, która sprawia, że metabolizm nie gaśnie, tylko pracuje jeszcze przez kilka godzin. I ta różnica nie bierze się z tempa, dystansu ani liczby kroków. Bo owszem, twój spacer działa, bo spala energię, pobudza ciało i rozkręca metabolizm. Ale to za mało, żeby ten efekt utrzymał się przez kolejne godziny. Dlatego mięśnie powinny dostać sygnał do mocniejszej pracy, aby organizm zaczął podkręcać zużycie energii i utrzymał to jeszcze długo po spacerze. A że to właśnie mięśnie nóg są największym pożeraczem kalorii, to nawet krótkie, proste ruchy po spacerze potrafią dać efekt jak metaboliczne dopalenie. Wystarczą takie ćwiczenia jak przysiady, wykroki, wejścia na schodek, wykonane przez od 3 do 5 minut, żeby ciało przeszło w tryb zwiększonego spalania na resztę dnia. Dlatego na koniec dodaj właśnie krótki element siłowy. Potwierdza to badanie Kirk i współpracowników z 2009 roku, które pokazało, że nawet krótkie, proste ćwiczenia angażujące duże grupy mięśni, jak właśnie nogi, zwiększają spalanie energii przez kolejne godziny. I te kilka minut ćwiczeń po spacerze naprawdę robią różnicę. Teraz masz już gotowy plan niewielkich zmian, które możesz wdrożyć od dziś, a one sprawią, że zwykły spacer zagwarantuje Ci smukłą sylwetkę.